Surowa, ceramiczna, wapienno-piaskowa, szamotowa, magnezytowa, żużlowa. 25 na 12 na 6,5. Współczesna Polska. Dopiero przed wojną unormowano rozmiary cegieł. Były o 2 cm dłuższe, 1 cm szersze i o pół centymetra węższe. Zachowuje się w nich zapis siły pola magnetycznego Ziemi. Nie da się przed nimi uciec. Żeby postawić dom z czterema sypialniami, potrzeba gdzieś 15 tysięcy cegieł. Zamek w Malborku powstał z ponad 3 milionów cegieł. 34 miliony cegieł użyto do budowy Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Empire State Building wymagał 10 milionów, a do budowy Wielkiego Muru Chińskiego potrzeba było 3 miliardów 873 milionów. Obok kamienia i drewna to najczęściej wykorzystywany materiał budowlany na Ziemi. Cegły nam towarzyszą od szóstego tysiąclecia przed naszą erą, kiedy zamiast wypalać glinę, zwyczajnie ją suszono na słońcu. Ojcami cegieł możemy śmiało nazwać mieszkańców Mezopotamii, bo ci w połowie trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, bo ci jako pierwsi zaczęli poddawać cegły obróbce termicznej. 500 lat po opracowaniu tej techniki powstaje słynna wieża babilońska, a Babilon mający jakieś 90 km kwadratowych powierzchni miał mury i fortyfikacje wzniesione właśnie z cegły. Babilońskie wykopaliska dowodzą, że ogromny fragment metropolii był otoczony i chroniony trzema rzędami ceglanych murów z wieżami i bramami, a jedna z nich tak się składa, że to legendarna, zrekonstruowana brama Isztar. Do Europy trafia i rozprzestrzenia się dzięki Grekom i Rzymianom. Sztuka produkcji cegieł była rozpowszechniana przez Rzymian we wszystkich krajach przez nich podbitych. Gdziekolwiek prowadziły ich kampanie wojenne, tam prawie zawsze towarzyszyła im cegła. W średniowieczu cegła cieszy się niezmiennym powodzeniem. Stanowi idealny budulec na miejskie mury obronne, zamki czy obiekty sakralne. Lombardia, Francja i Niemcy to dwunastowieczne pępki świata ceglanego budownictwa. Cegła gotycka, czyli średniowieczna, miała 28 cm na 13 na 9. Ważyły po 7 kg, a że przeciętny murarz nie potrafił unieść jej jedną ręką, stąd takiego typu cegły średniowieczne zwykło nazywać się dwuręcznymi. Jest cenionym materiałem konstrukcyjnym przez całe średniowiecze, od architektury romańskiej, przez surowy gotyk, aż po wyzwalający więcej energii renesans. Zapierające dech w piersiach ceglane elewacje pojawiają się w Europie Północnej.
Na terenie naszego kraju pierwszy ceglany budynek stawiany jest w Tłumnie w roku 1150. W naszym kraju wyrabianie cegieł stało się już czymś nieobcym w XIII wieku, ale to za czasów miłościwie nam panującego Kazimierza Wielkiego, czyli w XIV wieku, tak naprawdę pojawił się boom w przemyśle cegielnianym. To za jego czasów bowiem mawiano, że Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Za jego panowania postawiono ponad 50 zamków, a ponad 25 miast otoczono murem. Do budowy zastosowano właśnie cegły oraz kamień łamany. W XVI wieku powstawały cegielnie jak grzyby po deszczu, od królewskich po parafialne, a utworzony cech kontrolował nie tylko jakość wypalanej cegły czy normy, jakimi należało się kierować, ale także dyktował ceny. W 1782 roku powstaje jeden z pierwszych podręczników budowlanych. Z budowania wiejskiego księdza Piotra Świtkowskiego można było się dowiedzieć, która pora roku najlepiej nadawała się do murowania, jakich materiałów należało używać, czy jak budować folwarki, karczmy, czy chociażby kominy. Ciekawe, że pomimo upływu ponad 240 lat, wiele porad nie straciło na aktualności. W dwudziestowiecznej Polsce na początku wieku powstają na potęgę ceglane ratusze, kościoły czy koszary. Z kolei od drugiej połowy XX wieku cegły powoli są wypierane przez tańsze betonowe bloczki oraz nieśmiertelną wielką płytę czy żelbeton. Z punktu widzenia naszych czasów istotne dla cegły są lata 50. XIX wieku, kiedy to idee austriackich i niemieckich inżynierów ujrzały światło dzienne pod postacią prasy ceglarskiej, a także pieca kręgowego do wypału ceramiki. Zapanowała moda na surowe, nietynkowane budynki ceglane. Od tej pory można cegły produkować na potęgę, czego świadectwem są powstające jak grzyby po deszczu kaskada kolejnych ceglanych kamienic. Z kolei jednym z najnowszych kamieni milowych jest ciepła ceramika, czyli cegły z dodatkiem mączki drzewnej czy trocin, której mieszanka daje sporą odporność na warunki zewnętrzne, znakomite właściwości termoizolacyjne czy właściwą cyrkulację powietrza. Cegły wyrabia się z gliny. Glina, która najczęściej jest wydobywana zimą ze zmarzniętej ziemi, zaraz po wydobyciu ma kolor żółty. Bezpośrednio po wydobyciu poddawana jest obróbce ujednolicenia konsystencji, gdzie do masy dodaje się nawet do 40% wody, a także różne surowce, jak na przykład słomę, piasek kwarcowy czy glinkę piaszczystą, po to, by zapobiec kurczeniu się gliny i pękaniu. Cegłę wypalano w temperaturze do 1100 stopni Celsjusza, a dzięki opaleniu w piecu z miałem węglowym spora zawartość tlenku żelaza powoduje, że po wypaleniu cegła staje się czerwona. Nowoczesne piece już nie są opalane miałem węglowym, za to opalane są gazem. Według znawców i koneserów już taka cegła pozbawiona jest swojego pierwotnego uroku. Dla wielu z nas cegła kojarzy się z jakimś odcieniem czerwieni i w przeszłości faktycznie jedynie taki wariant był dostępny, ale od kilku dekad nie musimy wyłącznie ograniczać się do tego koloru. Nierzadko możemy dzisiaj trafić na cegły żółte, pomarańczowe, brązowe, antracytowe, granatowe, szare czy czarne. Mało tego, jeśli brać pod uwagę cegły glazurowane, to obecnie producenci potrafią zaproponować tak naprawdę całą paletę różnorodnych barw. Przykładowo, jeśli w składzie gliny występuje kaolinit, to można już osiągnąć śnieżno-białą cegłę. Ostatnimi czasy panuje moda na to, by do aranżacji pomieszczeń stosować klinkier. Czy jest to drogi materiał? No nie do końca. Jeśli porównać sam koszt zakupu cegieł, a koszt zakupu tynku, no to nie ma rozmowy. Natomiast jeśli się weźmie pod uwagę, że średnio użytkuje się dom powiedzmy 80 lat i że tynk wymaga malowania, co no powiedzmy 5 lat, to już zaczynamy rozumieć, że jednak z perspektywy kilku dekad lepszą inwestycją były cegły. Szczególnie jak brać pod uwagę, że cegła klinkierowa jest trwała i nie trzeba jej impregnować. Jeśli mamy elewację wykonaną z cegieł, a te potrafią przetrwać kilka dekad bez poświęcania im uwagi, to jednak jest kilka rzeczy, które możemy zrobić, aby ten niezwykły materiał budowlany mógł przetrwać i kilkaset lat, jeśli nam na tym zależy. Generalnie do sygnałów świadczących o tym, że coś się dzieje złego i coś należy z tematem zrobić, należą białe wykwity na cegłach, wybrakowana zaprawa, przechylenia i pęknięcia. Może niektórzy z Was zauważyli, że na cegłach gdzieniegdzie potrafi się pojawić biały proszek. Ten powstaje w efekcie tego, że woda zbiera się wewnątrz ściany i nie mogąc ze ściany od razu wyjść, zaciąga sól z zaprawy. Woda już z solą wychodzi z cegły, wyparowuje, pozostawiając ślad. By temu przeciwdziałać, należy osuszyć mury.
Tak to jest już z cegłami, że lubią wodę, uwielbiają wchłaniać wilgoć. Jeśli zaobserwujemy, że nasze murowane ogrodzenie zaczyna się przechylać w jedną stronę, to znaczy, że cegły już nawchłaniały się na tyle, by móc niebawem pęknąć. Dobrze wtedy wezwać fachowca, by doradził, jaki zakres prac wykonać. Fachowca za to raczej do brakującej zaprawy nie trzeba wzywać. Z biegiem lat ogólne zużycie może doprowadzić do osłabienia zaprawy i spowodowania zerwania jej fragmentów. Z racji, że może to stanowczo osłabić strukturę całej budowli, należy systematycznie sprawdzać stan złącz między cegłami. Powodem do zmartwień za to powinny być definitywnie pęknięcia. Jedynie co to tylko trzeba się nauczyć rozróżniać duże pęknięcia od małych. Małe powstają w wyniku naturalnego zużycia materiału i nie należy im poświęcać swojego cennego czasu. Powodem do poważnych obaw powinny być spore pęknięcia, które świadczą o poważnym problemie występującym na poziomie fundamentów. Równie niepokojącym sygnałem mogą być pęknięcia czy ugięcia w narożnikach okien, które świadczą o pogorszeniu się stanu cegieł. Najprościej rzecz ujmując, jeśli widzimy spore pęknięcie, konieczne jest skontaktowanie się i skorzystanie z usług fachowca budowlanego, bo inaczej mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Dzięki bardzo za obejrzenie. Jak się podobało, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, a jak średnio to dajcie jednego kciuka w bok. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was weźmie do ręki cegłę, podejdzie do kogoś na ulicy i powie głośno i śmiało: kup pan cegłę! To tyle na ten temat. Prosto z mostu, być może ceglanego. Pozdrawiam!